Na specjalną prośbę widza odcinek Sąsiedzi przeróbka dubbing. Masz, potnij te deski. Tu ci kurde wymierzę. Tylko nie potnij mi stół jak ostatnio. Dobra, już, nie marudź. Kurwa, znowu mój stół. Kurwa, kabel. Chodź tu. Co zaś chcesz? Masz tu kabel i co sobie mam go w dupę wsadzić? Tam go podłącz. Ty, żółty kartofel, tak jest. Szeregowy. Windsurfing! Witaj przyjacielu. Witaj czerwony sąsiedzie. Będziemy dzisiaj lecieli na plażę i pokażę ci moją największą pasję za czasów młodości, czyli windsurfing. Dobra, jedziemy. Patrz, tutaj mam pornola z czasów PRL-u, który znalazłem u starego. <laughs> A zrobiłem cię w chuja, to jestem ja. Patrz, to jestem ja, jak kiedyś surfowałem. Kurde, niezły byłeś chyba. No, patrz. Ej, i łup. Kurwa, gdzie on zniknął? Co ty się bawisz, kurwa, w magika? Że takie sztuczki odpierdalasz? Ja pierdolę. Dobra, skakuj. Dawaj, już jesteśmy niedaleko. Bierz sprzęt i ładuj się do mojej fury. Dobra, jesteśmy na miejscu. No, pamiętam to miejsce. Kiedyś ze starym to byliśmy, użeraliśmy się w strupa i spaliśmy w tej studni. Dobra, trzeba to włożyć. I idziemy pływać. Dobra. To ja wysiadam. No i ahoj przygodo. Sąsiad, pomóż! Sąsiad! Co? O kurwa, ile to jest gówna. Pomóż mi, bo się w gównie ulepiłem. Weź tą deskę jebaną. Weź mnie wyciągnij, bo kurwa to jest gówno jakieś i nie mogę. Jakaś woda gnojowa czy coś. Dobra, już się... Nie mogę, no za daleko jesteś. Przestań pływać, bo się kurwa jeszcze bardziej w tym upierdolisz. No weź, to capi i jeszcze śmierdzi. Nie dość, że kurwa chujowe to jakoś, że cały tym jestem. To jest obrzydliwe. Czekaj, masz. Mam cię. Chyba cię mam, no. Wyciągam. Ale nawet nie myśl, że taki upierdolony siądziesz do mojego samochodu. Czekaj. Masz tu szczotkę i szmatę, weź się wytrzyj. I się umyj, dobra, czekaj. Potrzebna jest woda. O, tam jest studnia. Coś mówiłeś o tej studni chyba, co nie? Patrz. No, tam idziemy, chodź. Ty gówniany bałwanie, chodź.
Czy jest tam woda? Chyba jest. Dobra. Próbuję wyciągnąć, ewentualnie ty tam skoczysz. Idziesz? Jak to dobrze w końcu móc mówić. Dobra, to ty się tu umyj, a ja spierdalam. O ty śmieciu, a ja? Co ze mną? Ty się najpierw musisz umyć, to wtedy po ciebie nie zadzwoni. To za chuj. To nie jest przyjaciel, to jest imitacja przyjaciela. Dobra, umyję się z tego gówna, bo kurwa nie mogę. Dobra, przyjechałem na chatę. Zapomniałem wziąć browarów, ale no jeszcze wziąłem jedną rzecz i wracamy do tego cwala. Cześć ciu, co tam? Dobra, patrz co ci przyniosłem, wiadro. Na chuj mi wiadro. Patrz, tu jest tama. Jak ją odblokujemy, to znów będzie woda. Okej, rozumiem, dobra. Czyli nabieramy wodę ze studni i będziemy mogli, tak? Jep. Ja nabieram, ty lej. Godzinę później, ty sąsiad, bo już myśmy chyba z 10 wiader, to się tam ni chuja z tej wody. Ja jestem zmęczony za bardzo. Ale mam pomysł. Ukradnę ci samochód i podjadę na chatę twoją. A ty się pierdol z tymi wiadrami. No to za śmieć, ale w sumie się odpłacił za to, że go zostawiłem. Dobra, lecimy. No, do dupy jest tej wody, ale dobra, trzeba będzie wymyślić. Dobra. Zahaczyłem o Castoramę i była promocja i kupiłem 10 tysięcy desek, więc coś tam zbudujemy z nich. Jep, jep, jep. Masz tu jakieś płachty, jakieś inne gówna. W naszej inteligencji stworzymy z tego jakieś ten perpetuum mobile, czy coś takiego. Dobra. Tu wstawiamy tą rynnę. Robimy ci kurwa zjeżdżalnię, żebyś mógł skoczyć na tą deskę. I jak myślisz? Myślę, że się nie rozpierdoli za pierwszym razem, ale jest okej. Zajebiście. Dobra, idziemy. Dobra. Stałem na stołek, bierzemy wiadro i niech leci. Dobra, spuszczaj wodę. To jest. Leci woda. Coś tam poleciało, ale mało tego jest. Dawaj, przyniesie więcej tego. Masz drugie wiaderko, ja napełniam dalej. Sąsiedzie, co? Gówno. Dobra, lecimy. Nie, już wystarczy chyba. Teraz idziemy tam.
Znaczy ja idę do samochodu, żeby go zajebać. Znów mnie zostawił ten śmieć. I co? Po co on znów pojechał? Coś ty kurwa przyniósł? Jakąś deskę? Jebaną. To jest coś, co pomoże nam zwiększyć wydajność naszej wspaniałej rury zjeżdżalni do wody o prawie 400%. Podniesiemy auto, tutaj to wciążemy, będzie gitarnie. Dobra, odpalaj. To jest. O, i widzisz, jak to ładnie leci? Widzę. No i chłopie, leci, leci. O, przestało. Chyba się woda w studni skończyła. Tak? No, no to dupa. Popływasz sobie dzisiaj. Ach, co by tu wymyśleć? No ja pierdolę, już się napaliłem na tą deskę. No nic, no chuj z tym. A marzenia. Kiedyś to było tak pięknie. Dobra, chodź tu. Jedziemy na chatę. Przynajmniej się napierdolimy. Kiedy indziej sobie popatrzysz. Dobra. Czekaj, bo się coś nie mogę włączyć klimy w tym aucie. O. Ty, nie masz paliwa już. Daj. Kurwa, ktoś ci tam nasrał? Paliwa nie masz chyba. No, to dolej. Paliwa nie masz. No ja pierdolę. O, wiatr leci. Zdmuchnął mi czapkę. Kurwa, wracaj moja czapka. Coś ty się kurwa za babkę przebrał? Patrz, będę taki jechał. O. Uuu, ale fajnie jak za dawnych lat. Dzięki sąsiedzie za spełnienie marzenia.